Miksuję muzę, napierdalam w nos meduzę. Łykam piksę, ręka lata, nie mam bata na wariata.
Pizzerię, słucham?
Halo, dzień dobry. Pizza z pieca?
Dzień dobry. Tak?
Proszę pana, bo m- tata poszedł siku i, i ja trzymałam telefon, ale my chcieliśmy ogólnie pizzę kupić. Proszę pana.
Halo?
Halo, dzień dobry, proszę pana, bo tata jest w ubikacji, a my po pizzę dzwonimy, chcemy zamówić. Proszę pana, pizzę chcemy zamówić, co pan nie rozumie?
Tak? Tak.
Trzy razy mam jeszcze powtórzyć, bo ta, tata jest w ubik- tata i w ubikacji jest i my pizzę chcemy zamówić.
Nie. Tak, słucham pan.
Cz- Piąty raz powtórzyć, czy przeliterować mam?
Nie, no proszę.
Y, ja bym poprosiła pizzę.
Tak?
Z pieca, z pieca.
A jaką? A jaką?
Y, y, o, y, y. Tato, pan się pyta, jaką pizzę. U, to tak krzyknął, że teraz kupę robi. Dobra, y, y, pie, pierwszą lepszą tam pan tam, tam ulepi pan. Proszę pana.
Tak, słucham panią.
I ja mam...
Może, yy, może, może umówmy się tak, jak, ta, jak tato wyjdzie, to niech tato zadzwoni, dobrze?
Ja, ja... Ale, ale nie, on długo będzie, on kupę robi. I niech pan zrobi pizzę i wyśle. Bo on długo...
Nie, umówmy się tak.
On, on będzie długo.
Umówmy się tak, jak tato wyjdzie, to proszę zadzwonić.
On będzie długo, niech pan nie zrozumie, ja jestem głodna. Jestem głodna jak pies. Ja muszę zjeść. Proszę pana.
Niech, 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 niech zadzwoni tato.
Nie, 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 proszę pana, nie.
Dziękuję bardzo.
Niezły telefon.